Dobrze, witajcie ziomeczki, z tej strony Gerus. Dzisiaj gramy sobie w Blitz S G, ale nie gram sam, ze mną są.
Armanek, hejo Kitty.
I Tasiolo, siema.
Tak, y, ja sobie wybieram snajpera, mam drugą klasę, a wy?
Ja wziąłem Endermana.
Endermana też.
Mhm, Endermana, no.
Ty, ty, ty mordę.
Poczekamy, aż ludzie będą jacyś. dziesięć osób na czternaście.
Mm. Ej, ktoś zna tą mapę?
Nie, ja nie ogarniam. Ja pierwszy raz jestem na tej mapie.
Ja też nie.
Mm, pójdziemy w którą stronę będzie fajnie. A tu są takie kanały na dole, znaczy kanalizacje, takie tunele, to pójdziemy którymś tunelem.
Taki jak mój? Taki jak mój?
Yy.
What?
Czekaj, ja powiem, że o, ja chcę z nim sojusz i go zabijemy. Co mam? Mam siekierkę, enderperłę.
Jezu, czemu ja mam takiego niefarta?
Mam miecz ostrość jeden kamienny, wygraliśmy, to mogę dać komuś toporek. Znaczy, no chodźcie za mną, chodźcie za mną.
No.
Daj to pora. Daj to pora.
Toporek, proszę cię bardzo.
<laughs>
Czekaj, zostańmy na spawnie. Chodźcie, chodźcie, mnie tu wyrypiemy ich.
No dobra. Uważaj! Jezu.
Albo nie, chodźmy, chodźmy. Poczekaj.
Dobra.
Kurde.
Pomo- Ej, czekaj, czekaj, ja ci pomogę. Ej, nie, nie, odsuń się, odsuń się od niego.
Będzie mój frak, mój frak. Po co? Nie żryj jabłka, nie żryj jabłka. Dobra, nie żar, nie żar. I tu mamy skrzynki.
Ej, za, za tobą, za tobą.
Uważaj!
Ścisnę. To jest sojusz. Pierdzielony.
No, co za pedał, a teraz ucieka. Fuck!
Tak, idź.
Tak, zabiłem go, ej, zabiłem go, Tasiolo, żyjesz?
Nie, on został zabity.
Ha, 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 ha.
Dobra, my dokończymy tą arenkę już może bez siebie, czy nie?
Bezem.
Czekaj. Fuck. Ja, fuck! Ty masz jedno serduszko, bro. Czekaj, masz, masz ciasteczko, masz. Jedz.
Masz klatę?
Klatę? Nie, czekaj, sprawdzę. Nie. Ale chyba któryś, z którego zabiłem, miał ten.
Siaro, czy ty może spektatorujesz?
Co?
Co zrobi?
Robisz spektatora? Znaczy, że patrzysz co ten na arenę?
No nie, nie da się, nie wiem jak to.
Szkoda.
Ej, ej, Gerus, taka sprawa jest taka, co, y, odnośnie kanału. Możesz mnie zapro- zapromować tak teraz?
Wbijajcie na kanał Eagle Warriors i tak dalej. Wiecie, wiecie o co chodzi.
Dziękuję, dziękuję.
Tu są...
A gdzie go można znaleźć?
Link będzie w opisie. Jezus Maria, daj mi spokój.
Dziękuję, dziękuję, kocham, kocham cię.
Chodź. Chodź. Idziemy. Tylko nie spadnij do lawy. Bo się zdenerwuję. Tu jest typ, widzę, za ścianą.
Wyruchamy go?
Bolsen, tak.
Ja.
I spawn mega zombie. Czekaj, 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 bo pedał ucieka.
To już ten zombie tańczy na róże.
Nie? This is przedszkola. Czekaj, zabiję go! Jest! Jest! Czekaj, co on miał?
Enderperłę miał.
Co on miał? No miał, miał. Y, nawet, nawet trzy! Trzy miał.
Dobra, dzięki.
Ja, ja sobie jedną wezmę.
Yy, dobra. Dobra, dobra. Powinni dodać coś takiego, żebyśmy... Mm, bo ja widzę ciebie na kompasie, a ty widzisz mnie, no nie? Tutaj kolejna skrzynka, dziękuję bardzo. Resztę sobie weź, jak chcesz.
Czekaj, co, co, co zostało?
Zobacz.
Haha, śmieszne. Ha, ha.
Yy, masz...
Szkielet! Szkielet!
Pedał.
Ej, ile masz zabitych graczy? W tej rundzie?
Dw- dwóch.
Też dwóch.
Tu jest spawner szkieletów, także ja stąd podziękuję i
Ej, pedał idzie. Ej, tam jest pedał.
widzę właśnie.
Ej, i za nami szkielet, a zresztą, dobra, olać szkieleta.
Dawaj bigo, bigo ty.
Jest! Mamy, mamy jego E Q.
Dobra, chodź tu.
Fuck! Ile on...
Ej, właśnie tu, właśnie tu.
Ej, masz zbroję? Masz zbroję? Gdzie jesteś?
Tu, chodź tu, właśnie tu. No tu jest, drzwi są. Tu.
Nie ma wejść!
Tu.
Gdzie? A. <laughs>
Yy, sprawa wygląda tak, ja mam diaksa, a ty... Kurna, jak go zaraz kopnę w dupę. Yy, łap, łap tego, łap.
Ej, dobra.
Mm, co ty chcesz? Co byś chciał?
Zbroję jak masz.
Klatę nie mam, mogę ci dać budki.
Budki mam.
Masz, mogę. Mm, nic, nie, masz łuk?
Czekaj, rzucę zbędne rzeczy. Co? Czy, mam, mam.
Nic już nie mogę dać. Dobra.
Ej, a masz patyka?
Nie.
A sztabkę żelaza? Jedną?
Nie.
Jedna wystarczy.
Nie mam.
Dobra. Obejdzie się bez.
Chodź, idziemy na spawn, bo zaraz będzie.
Ej, ale to jest mój rekord na tym serwerze. Słuchaj, mam trzech zabitych.
Mhm.
Trzy zabici.
O, widzę typa kolejnego, teraz shiftował.
Mogę go zabić? Mogę, proszę, proszę.
Zobaczymy. Chodź tu. Uuu. Fuck, tylko ja tam nie doskoczę, nie wolę, nie.
Ej, czekaj, to, to, ja, za, to ja sprawdzę, gdzie ten typek. Gdzie on ten?
Tam gdzieś na lewo był, chodź.
Ole, no zresztą, dobra.
Fuck, dupa, uważaj, ostrożnie.
Olać, olać. Kurde, no.
Masz enderperłę?
Mam, dwie.
A tu...
Przecież ci jedną dałem.
Fuck, ej, chodź w drugą stronę. Jezus. Idziemy, dobra. Idziemy.
Czekaj, czekaj, chlebek sobie zjem.
O Jezus, spawner.
No nie, no, tylko że nie mogliśmy.
Creepera. Nie. Chodź.
Czekaj, czekaj, idę, idę, spokojnie. Fuck!
Chodź.
O fuck! Ej, był za mną!
Ej.
Gdzie ty jesteś?
Tu. O, jestem na spawnie, dobra.
Dobra, czekaj.
Nie, to nie jest spawn. To jest jakiś parkour.
W sensie, że... Aha. Okej. Ej, wiesz co, wybrałeś najgorszą miejscówkę, jaką można było. Nie chcę się za bardzo szlajać po tych kanałach.
Ej, no chodź tu na ten parkour.
No, jestem na parkurze, czekaj. Sprawdzam skrzy... Diament! Diament!
Mam diament, a masz patyk?
Mam.
Patyk?
Tak, mam jeden!
Sta.
Mam cztery!
No to crafting trzeba znaleźć szybko.
A ty masz diaksa?
Mam.
A dasz?
No niech, be niech będzie, chodź.
Nie, dobra. Nie, czekaj, y, y, tako. Zrobimy tak, ty zrobisz sobie diaksowy miecz i dasz mi... Jaki masz w ogóle?
Kamienny enchantowany na ostrość jeden.
No to dasz mi...
sześć przecinek dwadzieścia pięć obrażeń.
No to mi dasz. Y, Tasiowo jest...
Jest crafting.
Ej, ej, czekaj, czekaj. Tasiowo jeste, jesteś jeszcze?
Tak, ciągle nasłuchuję.
O, to dobrze, bo już zapomnieliśmy. Łap diaksa i craftuj, craftuj, craftuj szybko w trybie now.
A! Craftuj. Okej. Dobra. Tut, tut. <laughs> Jak się kraftowało diamentowy?
Patyk i na górze dwa diaksy.
Okej. Okay. O.
Dzięki, idziemy.
Jesteś. Nie, czekaj, czekaj, mieczów nie wyrzucaj, jeżeli musisz.
Nie mam mieczów.
Nie, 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 to... Czekaj, ja wyrzucę zbędne rzeczy. I dalej klaty nie mam!
Ja też nie mam.
Brrr. Foch.
No to byś łaził z gołą klatą.
Śmieszne.
Dawaj, chodź.
Czekaj, idę.
O Jezu, ty, dobra. Mm, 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 mm.
Ej, zauważyłeś, że jak jesteś Endermanem i skaczesz tak na przykład nie jest dość wysoko?
To wolniej sprintujesz.
Ej, ej, creeper, creeper, dwa creepery!
Co z tego? To wolniej się sprintuje, tak? Trochę. Aha, spoko.
A co jest? Co znalazłeś?
Nic, nic. E, nie wiem, gdzie jesteśmy. Nie wiem, nie wiem. O, tu jest tunel jakiś. Tu jest jakiś tunel. Wchodzimy.
Ja jutro spróbuję ogarnąć te hamashi, to wiesz, to...
Ja, dobra, ja, ja tam nie idę, bo tam jest yy, szkielety spawner.
Słuchaj, to jutro ogarniemy, ogarniemy tego serwa i...
Dobra, dobra, jutro, okej, spoko. Dobra, dobra, dobra. Patrz, patrz, co tu jest. Jakiś smok.
Lol.
A to będzie miniaturka normalnie. Uuu, o, dobra. O, tu jest spawn, o ile się nie mylę. Nie, tu jest parkour.
Fart. Albo i nie. Zwykle przy spawnie jakieś koksy można napotkać, nie? Wiesz?
Mm.
Z doświadczenia.
Tu masz jedzenie.
Nie, dzięki, ja mam dość dużo jedzenia. Chcesz w ogóle coś, ten pieczony schab?
Możesz dać.
Okej, dwa dam. Jeszcze trzy mi zostaną.
No już to wrzucił, czy...
Masz?
Dobra. Chodź, chodź, tu są jakieś podziemia.
Masz? No nie, no błagam znowu. Ej, słuchaj, a co jak tam byliśmy?
No bo tu byliśmy.
Byliśmy. No to wracamy.
A tam ciemno na dworze.
Ciemno na dworze.
Gdzie jest spawn? Hmm, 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 hmm. Odcinek trwa dziesięć minut na razie. Czyli my mamy sojusz, czyli zostały jeszcze dwie osoby do zabicia, które pewnie też mają sojusz.
W zasadzie?
O, jest spawn.
To skampimy się na spawnie, czy jak?
Nie, zaraz tak będzie deathmatch, ale jeszcze kogoś można zarumbać. Przed deathmatchem. W ogóle enchant jest, to ja sobie strzelę enchant na mijaczu, osłaniaj.
No. Osłaniam. Staram się.
Pogromca nieumarłych jeden.
Ha, ha! Lol. A który ty masz level, że, że możesz enchantować? Pozdro.
Trzeci miałem. Teraz mam pierwszy.
Czekaj, czekaj, bo ja też mam yy, le level, le levela, skilla.
E, nie bij tym, nie bij złotym mieczem, bo on się szybciej kończy od y, tego kamiennego.
O, refleks.
A ma taki sam damage. Damage, damage.
Okej.
Uh, um.
Fajnie by było, jakby jeszcze Wojt, Woj, Wojtek był z tym Filipem.
A tam. Wojtek znowu jakieś odpały miał. Nie warto. Kurde.
<laughs> No, w zasadzie.
Nie warto, kurde. Znowu by nas pedał pozabijał.
Czekaj.
Gdzie są te zboczuchy?
No fuck, i znowu mi internet się... Czekaj, czekaj.
Bo ty stoisz w miejscu teraz. Dobra.
Nie, nie stoję właśnie. A zresztą, dobra, nieważne.
Będzie deathmatch. Pewnie tamci będą jakimiś koksami, nie wiadomo jakimi. O, idzie typ!
Gdzie?
Uważaj, łuk ma.
Kurde, strzelił, strzelił we mnie. Cieć. Czekaj, idę. Idę go zabić, idę.
Ale ma strzał, strzałę w czole idealnie między oczy mu.
<coughs> Fuck!
Czekaj, ja go...
Zapedał. No dawaj, idę. Ej, z dwóch stron go zajdziemy, ja z...
Nie, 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 czekaj.
Czekaj, to... Zachodzimy go.
Dawaj go!
Uciekaj, bo ty masz trzy H P.
Fuck!
No Jezus Maria.
Fuck!
No i kolejne dwa diaksy.
Ale starałem się.
Dobra, to ja zostałem sam, jestem najlepszy.
Gówno, a nie najlepszy.
Z kim ja walczę? O Jezu, ten też ma. Ty, gdzie jest mój deksowy miecz? Miecz deksowy wypierdoliłem.
Serio? Czekaj. Ty wypierdzieliłeś diaksowy? Naprawdę?
Mhm, fu, nie wiem jak.
Ty? Ty? Geniusz nad geniuszami?
Tak.
G- gejusz nad gejuszami? Ale ty słaby jesteś. <laughs>
Kurna, no ciebie zabili. To co miałem robić?
Nie wiem, zaskocz mnie.
Dobra, zabił mnie.
Kto?
Robimy jeszcze jedną arenę zaraz.
Nie, słuchaj, ja zaraz będę... A, zresztą, zresztą, dobra, co mi szkodzi. Ale postarajmy się trochę szybko, nie? Bo nie ma za bardzo dużo czasu. Nie dysponuję takim czasem. O, jeszcze chyba goście przychodzą do mnie.
No to dawaj.
Halo, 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 jesteście jeszcze, jesteście?
No ja.
Tak, jesteśmy.
Dobra, no to to koniec będzie, tak?
No, dobra, to wypadałoby się pożegnać na stałe.
No to razem nie staniemy nigdzie, bo widać tylko V I P-ów i tak dalej, także...
No to daj, daj widoczność na wszystkich graczy, nie? Więc jeszcze...
Nie, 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 nie ma czegoś takiego, widać tylko V I P-ów, także...
Czekaj, czekajcie, czekajcie. Dobra, to ja idę. Cześć.
Dobra, narka. Także ja się z wami żegnam, na razie i cześć.
No.
Tasialo.
No cześć.
No, narka.